Jesteśmy na ostatniej prostej przed otwarciem turnieju reprezentacji Polski. Biało-czerwoni w poniedziałek w Sankt Petersburgu grają ze Słowacją. O tym spotkaniu, o przygotowaniach do Mistrzostw Europy porozmawiam z Tomaszem Kłosem, sześćdziesięciodziewięciokrotnym reprezentantem Polski. Witam Ciebie, Tomek.
Witam serdecznie.
Tomka będziemy gościć u nas wielokrotnie podczas Euro. To będzie nasz stały ekspert. Będziemy analizowali to, co dzieje się wokół kadry i to, co działo się w spotkaniach fazy grupowej i miejmy nadzieję, że że w, również w jednej ósmej finału, a może i dalej. Dobrze, Tomek, to gwoli wstępu. Wiemy już, że, że za, za moment Polacy wyjdą na, na boisko. Jak ty z boku, patrząc na to, co działo się do tej pory w kadrze, jak to, jak, jak pracowali reprezentanci Polski pod wodzą Paulo Sousy, jakie ty masz nastawienie po tym, po tym półrocznym okresie? Możemy wziąć cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok na, na tapet.
Jakie mam nastawienie? No powiem szczerze, dla mnie to jest wielki znak zapytania, bo w pierwszym trójmeczu, czyli meczach eliminacyjnych do Mistrzostw Świata marcowych, nie za dużo zobaczyłem, bo pierwsza połowa z Węgrami kompletnie nieudana, druga połowa chwilowy zryw, strzelenie dwóch bramek. Andora, w ogóle tego meczu nie liczę, bo to jest coś rzeczą naturalną, normalną. Powiem szczerze, że w meczu z Anglikami przegrywaliśmy jeden zero, ta pierwsza połowa, bramka e, Kuby Modera i później nastąpił taki, e, myślę, przełom, ale my żeśmy go nie wykorzystali, bo, bo postanowiliśmy iść troszkę bardziej agresywniej, usiąść, troszkę zapresować i Anglicy popełniali błędy, tylko no, trzeba było pierw bramkę stracić, żeby dojść do takiego wniosku. Błąd, yy, uważam, po dośrodkowaniu, pokrycie Kuby Modera w sytuacji końcowej, chyba w osiemdziesiątej piątej minucie, spowodował, że ten mecz przegraliśmy. Ale generalnie, powiem szczerze, jeżeli chodzi o personalia do składu, począwszy od meczu z Węgrami, aż do tego ostatniego sparingowego z Islandią, nie rozumiem posunięć e, trenera, nie rozumiem niektórych e, wcześniejszych niepowołań, a teraz powołań, bo to, to mi nie współgra. E, niepowołanie Tomka Kędziory to mi daje znak zapytania, że co, trener nie wiedział albo jego sztab, kim jest Tomek Kędziora, a teraz powołanie go na ten, myślałem, że to troszeczkę zmieni gdzieś tam mm, po tych, po tych, po tych meczach marcowych nastawienie i taktykę trenera. Ale tu widzimy po meczach z Rosją, grając, no nieładnie to zabrzmi, ale drugim garniturem e, i po meczu z Islandią, no niewiele to za bardzo zmienia. No, e, ofensywnie gramy, gramy trójką, defensywnie czwórką. Do mnie to nie przemawia, bo e, przez ostatnie dwadzieścia parę lat Grając w reprezentacji, czy, czy obserwując próby przejścia do ustawienia trójką z tyłu, no to nie zawsze kończyło się to niepowodzeniem, a ja uważam, że my czwórką potrafimy grać, potrafimy, troszeczkę się zawsze cofamy i mamy bardzo groźne kontry, a oprócz tego jesteśmy nieźli w stałych momentach gry.
Jedno jest pewne, przed tym turniejem nie ma, nie ma tak napompowanego balona. Ty grałeś na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące drugim roku. Pamiętasz, co się działo wtedy przed turniejem? Do, kiedy wróciliśmy po długiej przerwie na dużą imprezę, no to to był obłęd. Jechaliśmy po medal, co, co było, co było nierealne. No teraz jest, jest to mocno, mocno stonowana atmosfera.
No ja myślę, że to wtedy nie był balon, to chyba, nie wiem, czy takie rozmiary są czegoś, co można by, tak jest, coś nadmuchać, no po szesnastu latach e, wiedza nasza była żadna wtedy.
Rakieta wystrzelona w kosmos.
Żaden zawodnik w dużej imprezie takiej nie, nie, nie startował, nie wiedzieliśmy, e, czym to się je, e, jak się do takiego turnieju nastawić. Myślę, że też troszeczkę byliśmy chyba przetrenowani e, przed tym, przed tym turniejem, ale to są właśnie poprzez te mistrzostwa kolejne awanse do dużych imprez e, można było w jakikolwiek sposób spożytkować i traktować to jako gdzieś tam naukę i, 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 i jakieś tam negatywne w tym przypadku e, doświadczenie. Oczywiście no, to jest e, nietypowa sytuacja, pandemia spowodowała to, że o rok do przodu zostały te Mistrzostwa Europy przeniesione, że bazą treningową dzisiaj mamy Sopot, a nie, a nie Dublin. No, każdy kraj, oczywiście, że tak, ale każdy kraj ma zupełnie, zupełnie, zupełnie inne przepisy, które no, boją się o swoich obywateli, żeby, żeby podczas skupiska ludzi gdzieś tam właśnie nie było tych dużo zakażeń.
Na to nie narzekamy.
Pamiętajmy oprócz tego, że jednak rozgrywanie na wielu stadionach europejskich już, już nie daje tego poczucia, że, że to są Mistrzostwa Europy, tylko dla mnie i myślę, że dla zawodników to są przygotowania bardziej takie do meczów eliminacyjnych, ale
Pakujesz się, wyjeżdżasz na mecz, wracasz, pakujesz, wracasz, nie ma, nie ma
nie ma tego, nie, nie czuje się tego, tych mistrzostw.
pełna, pełna zgoda. Świetnie, że byłeś obrońcą, bo przede wszystkim o grę w defensywie chciałem Ciebie zapytać jako, myślę, nie wiem, czy się zgodzisz, wiodący problem tego półrocza pod wodzą Paulo Sousy. Straciliśmy osiem goli w pięciu spotkaniach, to jest bardzo dużo. Gramy najgorzej z tyłu od dziesięciu, od dziesięciu lat. Wspomniałeś o, o próbie gry trójką obrońców, kiedy mamy mamy piłkę. Turnieje też nie wybaczają błędów w defensywie i właściwie każdy kolejny pokazuje, że obroną można, można zajść daleko. To, to też była domena i silna strona Adama Nawałki, drużyny Adama Nawałki w dwa tysiące szesnastym roku. Co Ci się nie podoba, co Ci się może podoba w grze defensywy reprezentacji Polski na tym etapie?
Przede wszystkim nie podoba mi się gra trójką. My robimy takie same błędy. Ja nie wiem, nie wiem do jakiego stopnia trener Sousa analizował grę e, drużyny poszczególnych zawodników e, w perspektywie poprzednich selekcjonerów, bo generalnie od czterech, pięciu lat ta drużyna niewiele trzonowo się e, pozmieniała, ale, ale e, no tutaj mi coś, coś nie pasuje. No, nie wiem, jeżeli on chce angażować w trójkę Bartka Bereszyńskiego, to znaczy, że wszystkie jego atuty, jakie były dotychczasowe, czyli podłączanie się, akcje ofensywne, no gdzieś tam e, palą na, na panewce. E, druga rzecz, e, no jeżeli chce jakiegoś zawodnika, mm, który ma być tym wahadłem, tak? Przykład dam te Frankowskiego, tak? E, ustawić na prawej stronie, to pamiętajmy, że Frankowski zawsze będzie miał e, coś takiego w głowie, że, że nie ma, że on musi wrócić, bo może...
No ma założone lejce de facto, tak, że musi się, musi się pilnować.
Oczywiście, że tak. No to są, to są jakieś takie w podświadomości negatywne rzeczy i uważam, że on na sto procent wtedy nie będzie zaangażowany do akcji ofensywnych, bo jeżeli będzie biegał w tom i z powrotem, no to pompa go złapie i, i tak naprawdę po czterdziestu pięciu sześćdziesięciu minutach on jest do zmiany, bo to jest dzisiaj praca, jaką wykonują boczni pomocnicy, tym bardziej wahadłowi, są, no myślę, że nie, tak naprawdę nie, nie do obliczenia, ile, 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 wiadomo, możemy policzyć, że dwanaście trzynaście kilometrów biega, no ale, ale ile przyspieszeń robi, ile krótkich startów, ile dłuższych startów i w perspektywie meczu przy yy, inteligentnie grającym przeciwniku, no taki zawodnik jest po sześćdziesięciu minutach do zmiany, obojętnie jakie by miał płuca.
A co ze stałymi fragmentami gry? Islandia, czyli reprezentacja, która nie jest na pewno w tym momencie czołową, mówiąc delikatnie, ekipą Europy. Po dwóch właściwie, okej, okay, stały fragment, rzut rożny, a druga akcja to dośrodkowanie z bocznej strefy, gdzie my też mieliśmy problemy z Rosją e, identyczne. To jest, to jest kłopot.
To jest duży kłopot, ale nie wiem, czy to nie jest efekt tego, że ciężej trenowaliśmy, bo tam chłopaki się wypowiadali, że ciężej trenowali i, i w tym meczu, zwłaszcza z Islandią, było to bardzo, bardzo widoczne, że my ciężej się od, od Islandczyków poruszaliśmy, oni, oni łatwiej e, przedostawali się na nasze pole karne, łatwiej operowali tą piłkę. My, jak dostawaliśmy tą piłkę, nie wiem, czasami y, uważam, że za szybko próbowaliśmy ją przenieść do przodu, a Islandczycy y, inteligentnie bardzo próbowali do nas podchodzić, żeby właśnie długimi y, piłkami próbować czy tam Roberta, czy Świerczoka obsłużyć, a to jest y, Dla nich najlepsze rozwiązanie, bo oni tą piłkę szybko przechwytywali.
Da się, Tomek, na zgrupowaniu, nie wiem, w cztery pięć dni wypracować i defensywne warianty, czy bronienie się w stałych fragmentach i ofensywne? Paulo Sousa powiedział, że teraz na tym ostatnim etapie właśnie to, to, to przepracowywali.
Ja powiem tak, za trenera Engela fakt, to mieliśmy, mieliśmy dużo czasu do pierwszego meczu, ale przykład taki daję, bo to jest mi najprościej. Wałkowaliśmy stałe fragmenty gry, akcje e, z jakichś tam bocznych rejonów, oczywiście mówię o ofensywnych, jak to wszystko e, ma się zazębiać i piłowaliśmy to już po prostu, można powiedzieć, że e, ja już tym wymiotowałem, bo non-stop, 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 non-stop. I później okazało się, że przychodzi, przychodzą eliminacje i z tego coś się wykluwa. Z tego stałych fragmentów gry, takie jak na treningach robiliśmy, rodzą się bramki, rodzą się asysty. Tu nie mamy czasu na to. Przecież trener Sousa był świadomy tego, że nie będzie miał czasu praktycznie przed pierwszym meczem z Węgrami parę dni spotkać się tylko z drużyną. Co on może zrobić? Okej, narysować taktykę, ale boisko szybko to weryfikuje. Pamiętajmy, że pewne automatyzmy nabierane przez tych zawodników za poprzednich selekcjonerów, e, e, no oczywiście, że tak, no to nie, no przecież, przecież nawet przychodząc nowy trener, jak chce wprowadzić nową taktykę do klubu, będąc z zawodnikami codziennie, niejednokrotnie dwa razy dziennie na treningach, e, ciężko jest to przez dwa trzy miesiące zrealizować, bo do każdego elementu potrzebni są odpowiedni zawodnicy.
To nie jest też tak, że nagle znikają, prawda?
Jurek Brzęczek, poprzednik selekcjonera, próbował to w, w Lidze Narodów gdzieś tam próbować właśnie wahadłami. Wiemy, jak to się skończyło i, i po prostu z tego zrezygnował. Później e, tą czwórką zaczęliśmy grać. A uważam, że w dzisiejszych czasach przede wszystkim e, grając trójką z tyłu nie dajesz możliwości podłączania się jednego z obrońców, bo oni są skoncentrowani stricte na tym, żeby, żeby zabezpieczać defensywę. A przy czwórce jest taka możliwość, że jeżeli jeden, w dzisiejszych czasach przewagę zawsze robi jeden ze stoperów, poda-, podłączając się, bo jeżeli do niego zawodnik wychodzi, no gdzieś tam ten jeden y, zawodnik od nas jest y, wolny, a boczni obrońcy wtedy schodzą się do środka, no i mamy trójką, ale mamy jednego zawodnika więcej do przodu. I, i, i przede wszystkim jak jesteś tym stoperem, wszystko widzisz, dobrze masz y, pole widzenia, masz takie, że wiesz, w którym momencie można szybko przenieść ciężar na drugą stronę.
To jest słuszna uwaga, Tomek, bo u nas to jest chyba też duży problem, jakby oczekiwania Sousy versus rzeczywistość. Czy my mamy w ogóle stoperów, którzy tak nowocześnie potrafią wziąć piłkę, zobaczyć, co jest przed nimi rzucić, rzucić jakieś dobre podanie?
Nie, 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 nie mamy, bo, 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 bo Kamil, Kamil Glik to charakter, to, to, to agresja, to, to motywator, to dobry duch drużyny i, i skała nie do przejścia, ale trzeba sobie powiedzieć, no to nie jest zawodnik, który będzie ci wprowadzał cały czas piłki do akcji ofensywnych, robił przewagę. No, ja u Kamila tego nie widzę. Janek Bednarek jak grał, no gdzieś tam próbował, tylko pamiętajmy jeszcze jedną rzecz, że przy Gliku grającym od początku każdy z obrońców rośnie, bo no jego doświadczenie, myślę, pozytywnie paraliżuje danego zawodnika i on, on wie, że nawet jak popełni, tak, ale nawet wiedząc, że on popełni błąd, wie, bo Kamil Glik daje mu bezpieczeństwo tego, że jak on straci piłkę, to Kamil ją odzyska.
Mhm. Porozmawiamy, porozmawiajmy sobie o personaliach. Są pewne nieścisłości, znaki zapytania. To pewnie dowiemy się właściwie w dniu, w dniu meczu, co z Janem Bednarkiem, ale załóżmy na tę chwilę, przynajmniej tak jak komunikuje się to na zewnątrz z reprezentacji, że, że Janek Bednarek gra. Twoim zdaniem to jest jedna wątpliwość. Na lewej stronie Rybus czy jednak Puchacz? Jak ty to widzisz?
Znaczy powiem tak, yy, Puchacz, Puchacz mnie nie oczarował, powiem tak, bo w meczu yy, z Islandią, a byłem na tym meczu, yy, zobaczyłem Puchacza, który dużo chciał, dużo szumu, ale tak naprawdę mało z tego wynikało, bo ile zrobił w pierwszej połowie dośrodkowań? Dwa może? I gdzieś tam okej, może dobrze był gdzieś tam blokowany, no ale e, pamiętajmy, że od e, wahadłowego wymaga się, żeby e, w każdej połówce przynajmniej pięć sześć razy dośrodkował. Bo pamiętajmy, jeżeli on da mięso, e, jak to się mówi, armatnie, no to przy Robercie, przy innych e, zawodnikach e, jesteśmy w stanie coś z tego stworzyć. Jeżeli nie ma podań, no to później są takie sytuacje, że Robert rozkłada ręce, bo tak naprawdę nawet on dostając pił- piłkę, w tym meczu było widać, że unikają podchodzenia do niego, a Robert dostając piłkę, pierwsza sprawa, ma już dwóch koło siebie, druga sprawa, nie ma alternatywy do kogo zagrać, a on by chciał mieć, tak jak w klubie na przykład, że ma trzech zawodników, którym może zagrać, może zwieść obrońców i także udrożnić jakąś drogę innym zawodnikom, żeby oni gdzieś tam próbowali się podłączać, jeżeli on jest cofnięty przed szesnastkę.
Dobrze, czyli wiadomo, że będzie Szczęsny, Bereszyński, Glik, Bednarek, jeżeli, jeżeli dostanie zielone światło i na sto procent będzie mógł zagrać. Rybus, moim zdaniem jednak Rybus, to, to jest do podstawowego składu podchodzący wyżej, Jóźwiak i chyba jednak z tego co słyszę, z tego co czytałem.
Ale Rybus, mówisz o czwórce, tak? Z tyłu.
Tak, ale inaczej. Kiedy mamy piłkę, mamy trójkę, Beresz...
A gdzie byś Jóźwiaka ustawił?
i wtedy Jóźwiak jest na, na prawej stronie, czyli mamy trójkę, Bereszyński, Glik, Bednarek, Rybus, z Jóźwiakiem wyżej.
Na prawej? Okej.
Krychowiak to żelazny żołnierz, wiadomo, w ogóle nietykalny w tej, w tej drużynie. No i pewnie zagęszczenie pola. Teraz jak słyszę, to jest właściwie już wariant numer jeden, w środku Moder. I jeszcze jest pytanie, czy wyżej zagra Klich czy Zieliński obok Lewandowskiego? Będzie Klich, prawdopodobnie Zieliński w roli praktycznie napastnika lub takiej fałszywej dziesiątki i Lewandowski, czyli będziemy mieli właściwie czterech środkowych pomocników.
Ja powiem szczerze, ja bym troszeczkę inaczej ustawił to. Ja pamiętam, jak Jóźwiak, tutaj alternatywą taką, okej, jest Rybus, lewa noga, to jest taki wybór numer jeden, jeżeli wszystko będzie ok, bo też miał troszeczkę problemy zdrowotne, ale, ale jeżeli, jeżeli yy, patrzyłem też pod kątem tego, że gdyby tu był problem, to bym Jóźwiaka na lewą stronę grał, bo on za Jurka Brzęczka grał w paru meczach na lewej stronie, oczywiście za Sousy nie, nie grał, ale to alternatywę, bo mi troszeczkę, może nie, nie stylem, ale, ale troszeczkę mi, troszeczkę mi przypomina, jak Grosik grał po lewej stronie. On też jest zawodnikiem prawonożnym, tak, i, i, i on jest zawodnikiem walczącym, wal-, zawodnikiem, który, który potrafi naprawdę rozpędzić się, który potrafi pozytywnego dymu w przodzie narobić, tą piłkę dograć, a z drugiej strony wtedy bym bardziej, bardziej właśnie widział być może Kubę Modera, bardziej z prawej strony, a w środek przed Krychowiakiem mimo wszystko dałbym Klicha, bo podoba mi się ten chłopak, jak podchodzi, zwłaszcza w momentach, kiedy Robert próbuje presować, on wie, od której strony zamknąć daną stronę i to wszystko fajnie, na przykład fajnie się, no fajnie się prezentuje.
Łamanie do środka, tak.
W meczu z Islandią było parę takich sytuacji, gdzie próbował presować Robert, no ale zanim nie poszli, no to, to tak, tak nie może być. No i Zielu oczywiście, no, no bo Zielu, ja to sobie tak nazwałem ten mecz z Islandią, dobrze mówię, z Islandią? Nie, przepraszam, z Rosją, że jest lewy, lewy Zielu, Glik i nikt.
Z Rosją.
No, no bo, bo tak było.
To prawda. I, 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 i Klich, który w tym meczu moim zdaniem był piłkarzem absolutnie naj, naj, najlepszym.
No tak, ale to mówię, no Klich sobie zasłużył na to, uważam, grą swoją i, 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 i gdzieś tam już doświadczeniem, bo to jest, to jest myślę zasługa Bielsy, bo w Anglii wiadomo, trzeba tak biegać, obojętnie czy jesteś ofensywnym, czy defensywnym, ale trzeba te, te strony zamykać, żeby, żeby po prostu zmuszać do popełnienia błędu.
Takiego, tak. Tak, rozmawiałem z Mateuszem kilka dni temu i on opowiadał o tych no, gigantycznie intensywnych treningach u Bielsy i jego zadaniem właściwie jest, on jest trochę uwolniony, bo ma z, z tyłu za plecami jeszcze Kalvina Phillipsa, że właściwie biega od ataku do obrony i ma cały czas być elementem trójkąta do rozgrywania piłki.
Tyle.
Jak jest dwóch, dwójka obrońców, on podbiega i rozdziela piłkę. Jak piłka idzie wyżej, to też podbiega i zawsze jest jakby jednym punktem z trójki do, do rozegrania. I takiego Klicha to byśmy pewnie chcieli zobaczyć też w reprezentacji.
Oczywiście, że tak. Ja to troszeczkę martwię się o jedną rzecz, bo Robert Samotny taki wysunięty, jak nie będzie miał piłek, będzie próbował po te piłki wychodzić. I to gdzieś tam
Pustynia.
To wtedy będzie, no, będzie naprawdę nie za wesoło, bo no, jeżeli on pod piłki, to było fajne, ale w momencie, kiedy był zdrowy, ja tak to widziałem, Krzysiek Piątek i Krzysiek był bardziej wysunięty, a Robert tą grę, odpowiedzialność brał na siebie i zawsze wyciągał obrońców, ale to, co było istotne, Robert jest zawodnikiem jednym z nielicznych na świecie, gdzie potrafi tyłem do, do obrońcy grać.
Wyciągał pewnie też obrońcę.
On jest nie do przepchania, on sobie piłkę e, zastawi, a daje możliwości podejścia i wyboru do innych zawodników. I to jest, e, i wyciągając oczywiście jednego ze stoperów, to jest gdzieś tam e, problemem dla drużyny przeciwnej, bo nie lubią tego wyciągania i ewentualnie prostopadłych, prostopadłych piłek dla jakichś bocznych pomocników, czy nawet ofensywnego pomocnika. A zagrywając piłki na boki, jak był Krzysiek Piątek, no to wiadomo, Krzysiek jest tym pierwszym, a Robert jest zawsze tym drugim. No i, i nachodzący ofensywny zawodnik zawsze ma łatwiej, a obrońca niestety no, niejednokrotnie się spóźnia.
Sporo u nas narzekania w tej, w tej rozmowie na to, co, co, co widzimy do tej pory w reprezentacji, ale też chyba, Tomek, nie możemy nie zauważyć jednego. Jakość przed spotkaniem ze Słowakami jest jednak po naszej stronie. Kiedy patrzymy na ich jedenastkę, wiadomo, że jest Milan Škriniar, który jest teraz absolutną gwiazdą, jednym z najlepszych obrońców na, na świecie, no ale nie wiem, Lobotka zdecydowanie pod grą w Napoli, tam właściwie piąty, szósty środkowy pomocnik do, do gry. Marek Hamsik to już nie jest Marek Hamsik sprzed, sprzed lat. W bramce Dubrawka, który można też gdzieś go, go traktować jako, jako wyróżniającego się piłkarza, ale patrząc na te jedenastki, no to siła jest po naszej stronie. Jeżeli my myślimy o czymkolwiek na tym Euro, no to tutaj trzeba wygrać. Chyba się zgodzisz.
Oczywiście, że tak, ale przede wszystkim co z tego, co z tego, że, że my mamy nazwiska? To trzeba na płytę, bo płyta weryfikuje wszystko. Ja się boję jednego, żebyśmy się troszeczkę za bardzo, za bardzo nie cofnęli, bo mecz z Węgrami nie utwierdził, że jeżeli ktoś nas bardziej presuje, to my nie możemy sobie z tym dać rady. Pamiętajmy, że czy to Mak, obojętnie jaki to nie był piłkarz, ma ponad sześćdziesiąt meczy, tam chyba dwadzieścia, około dwudziestu bramek. Zawodnik bardzo szybki. Po drugiej stronie będzie, będzie też zawodnik szybki i myślę, że siłą Słowaków będą właśnie akcje skrzydlające. Wspomniałeś o, o zawodniku Interu Mediolan, który gdzieś tam będzie dyrygował tą e, stałe fragmenty.
Stałe fragmenty gry.
Wrócił, e, e, jak się nazywa, nie Hamsik, e, Hubci, Hubcian wrócił na lewą stronę i awizują go, że najprawdopodobniej zagra od pierwszej, od pierwszej minuty.
Marek Hamsik, tak? No tak.
Powiem tak, jeżeli miałbym personalnie to zobaczyć, no to jestem spokojny, tak? Ale, ale, ale mecz to jest jednak, to jest pierwszy mecz, to jest, pamiętajmy, że my musimy, oni nie muszą, bo jeżeli oni przegrają, no to okej, Polska jest lepsza, lepsza jest na papierze i, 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 i tak jest, ale dostaliśmy się frontowymi drzwiami na mistrzostwa, potraktujmy to jako doświadczenie, jako przygodę i tak dalej. To oni są do wytłumaczenia, oni siebie wytłumaczą, ale w naszym przypadku, nawet w przypadku remisu, to już jesteśmy naprawdę daleko się oddalamy od y, możliwości awansu z grupy.
I obawiam się, że niestety właśnie ta trójka obrońców w fazie ofensywnej, boję się, że możemy się nadzieć właśnie na kontry i boczny sektor boiska, który będzie odsłonięty.
Może decydować. Uważam, że nie umiemy, nie, nie, nie umiemy i nie jesteśmy nauczeni asekuracji w grze w trójce. To jest nasza, nasza boląca, bo łatwo się mówi, że okej, jest trójka, defensywa, to jest czwórka. Nie, to nie jest takie, to nie jest takie proste, bo, bo weryfikacja następuje na boisku. Jeszcze raz to powtórzę, wielu trenerów próbowało to robić i sparzyło się. Każdy z trenerów, oczywiście, ale słuchaj, Tomek, w klubach są pewnie, pewne automatyzmy.
W klubach jest łatwiej, możesz to piłować, szlifować.
Trenujesz z zawodnikami na, na co dzień. Nie ma tak, że co, co miesiąc przychodzą ci dwóch, trzech nowych zawodników i trener, teraz jest nowy trener, próbuje innych zawodników, inne, inną, inną taktykę, inne ustawienia, innych zawodników yy, predysponuje do wyjściowego, do wyjściowego składu, a to nie jest tak, że tak jak wcześniej wspomniałeś, że to się zrobi samo. Nie, bo to potrzeba na to czasu, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, że po paru meczach, jeżeli to nie wyjdzie, to znów zaczynamy od zera.
Pełna, pełna zgoda i myślę, myślę, że tutaj może być jednak właśnie problem tego, tego zgrania, problem, no, że możemy zostać po prostu złapani we własną pułapkę, bo, bo Sousa też podkreśla jedną rzecz, chce wysoko ustawioną linię obrony, czyli to się wiąże z ryzykiem i, i chce ten pressing wysoko pod bramką przeciwnika. No to jest idealny motyw, żeby, żeby kontrować.
Wspomniałeś też o stałych fragmentach gry. No tutaj też jest jakieś niebezpieczeństwo, ale myślę, że troszeczkę my byliśmy, my byliśmy po tym przygotowaniach zmęczeni i to też gdzieś tam było w głowie brak koncentracji właśnie w takich, w takich momentach, gdzie ta koncentracja powinna być stuprocentowa. Mam nadzieję, że, yy, że zawodnicy do, do tego meczu yy, przystąpią już wypoczęci bardziej, bo z Islandczykami no, nie, fizycznie nie wyglądaliśmy za, za dobrze, szybkościowo. Oni widać, że ta piłka bardziej słuchała, a u nas znów, jeżeli jesteś podmęczony, grasz niedokładnie, nie bierzesz odpowiedzialności i nie pokazujesz się do gry. No, no gdzieś tam tak jest w podświadomości, bo, bo no jak jesteś przemęczony, to wiesz o tym, że dostając piłkę nie wiesz, co z tą piłką zrobić.
Miejmy jednak nadzieję, że będzie Dobrze, że Polacy złapią tę świeżość, że, że to wszystko od, odpali już go o godzinie osiemnastej w Sankt Petersburgu. W poniedziałek biało-czerwoni zmierzą się ze Słowacją. Tomasz Kłos był...
Dziękuję bardzo. Oczywiście wierzymy, że, że Polacy wygrają i kibicujemy wszystkim.
My tak trochę, my narzekamy, ale, ale po prostu chuchamy na...
Ale to jest takie pozytywne na, na narzekanie, że wiadomo, że trener Sousa podejmuje decyzję, on za to będzie rozliczany, ale myślę, że to, że my tak mówimy, dlatego, że nam tak bardzo zależy, żeby Polska dobrze wypadła w pierwszym meczu.
Jechaliśmy na Mistrzostwa Świata ostatnio po cztery zero z Litwą i wszyscy byli przekonani, że będzie znakomicie.
Hurra, optymizm, tak.
Hura optymizm, nadmuchany balon, a, a to wszystko, jak wiemy, nie pykło, jak to się mówi, a miejmy nadzieję, że teraz będzie inaczej. Także czekamy już z wielkim napięciem na pierwsze spotkanie fazy grupowej Polska-Słowacja. Z Tomkiem na pewno jeszcze się spotkamy i przeanalizujemy nie tylko ten mecz. Subskrybujcie nasz kanał, odwiedzajcie nas, komentujcie też, jak widzicie spotkanie ze Słowakami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.